T V Podkarpacie kropka P L.
Sanocki basen był dziś areną zmagań zawodników biorących udział w piątych wojewódzkich mistrzostwach szkół specjalnych w pływaniu Sanok dwa tysiące trzynaście. Jak zwykle z bardzo dobrej strony zaprezentowali się zawodnicy reprezentujący Sanok. Wychowankowie S O S W w Sanoku wywalczyli trzynaście medali z trzydziestu sześciu rozdanych. Imponujący wynik przełożył się na zwycięstwo w klasyfikacji drużynowej miast.
Poziom sportowy jest bardzo wysoki. Z roku, z roku na rok coraz więcej zawodników zgłasza się na nasze zawody. Widać, że umiejętnościami już y, wszyscy są w miarę wyrównani, także rywalizacja była bardzo mocna.
Tak to mistrzostwa, no są medale, są czasy, są miejsca, ale generalnie idea jest taka, żeby popularyzować akurat taką formę zajęć sportowych, jaką jest pływanie, ponieważ no, po, przede wszystkim w przypadku naszych dzieci, naszych uczniów, no to odnosi takie walory rewalidacyjne, o to głównie chodzi.
W zawodach wzięło udział sześć reprezentacji. Gospodarz Sanok oraz Brzozów, Frysztak, Krosno, Leżajsk i Rzeszów. Jak oceniasz te mistrzostwa?
Bardzo dobre są. I pożytne tak na życie i fajnie się tak pływa.
W jakiej konkurencji brałeś udział? Jak ci poszło?
Dobrze. Ta konkurencja to na pięćdziesiąt metrów klaunem, grzbietem.
Są medale?
Są.
Sanok ma mocną reprezentację, wygrywacie zawsze w drużynie, w drużynowo. Teraz też jest, z tego co słyszałem z nieoficjalnych wyników, że drużynowo powinniście zwyciężyć. Skąd siła waszej reprezentacji i, i naszego zespołu właściwie?
No tak powiedząc, że to wszystko tak nasz wychowawca organizuje i nasz sponsor, tak Sanok. To tak, nie wiem, nie wiem jak to określić tak po prostu.
A twoje zamiłowanie do, do pływania, do tej dyscypliny sportu skąd?
Ze szkoły, wychowawca. Tak nakłonił mnie do tego.
Zacząłem jakieś osiem lat, osiem lat temu pływać. Udział w zawodach już biorę pią-, piąty raz. Tylko że nie tutaj, tylko w szkole masowej. Wcześniej brałem udziały. Przeżycie nerwowe miałem, stres, że tak powiem. Z, no, z rywalami, nie? No.
Jest taka trema przed startem?
No jest i to duża. Bardzo duża.
To dla mnie jest najważniejsze to, żeby się spotkać z rówieśnikami i żeby dobra była rywalizacja. Nie tak jak zwykle.
E, proszę powiedz mi, skąd u ciebie miłość do pływania?
Ja od małego byłam miłośniczką pływania. Moi rodzice pływali, ja też pływam.
Dla każdego zawodnika udział w mistrzostwach to możliwość rywalizacji o medale, podnoszenie własnych umiejętności i ustanawianie nowych życiowych rekordów.
To także spotkanie z rówieśnikami, dobra zabawa oraz uśmiech na twarzy, jakże potrzebny w codziennym życiu. Szczegółowe wyniki zawodów na stronie t v podkarpacie kropka p l.
T V Podkarpacie kropka P L.